Witam serdecznie w trzecim odcinku Historii Śpiewanej, historii jednej piosenki. Drodzy Państwo, dziś pragniemy zaprosić Was na pieśń Marsz Sybiraków. Marsz Sybiraków, który jest hymnem łagierników i bardzo często wykonywany na uroczystościach Stowarzyszenia Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej. Pragniemy przedstawić Państwu historię pieśni, jak również tło historyczne, w którym powstawała, no i oczywiście autorów utworu. A pieśń zostanie wykonana dzisiaj przez laureata drugiego miejsca trzeciego Międzynarodowego Festiwalu Pieśni Pamięci Walczącym o Niepodległość Dominika Fijałkowskiego. Drodzy Państwo, jeszcze chciałem nadmienić, że organizatorem głównym wydarzenia jest Stowarzyszenie Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej, a projekt został dofinansowany ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach projektu Kultura w sieci. Partnerami głównymi są Narodowe Centrum Kultury, jak również Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Partnerami również są Fundacja Pomocy i Więzi Polskiej Kresy RP, jak również Fundacja Wsparcia Historii i Kultury Polskiej. Drodzy Państwo, zanim zaproszę Was na utwór Marsz Sybiraków, chciałbym przedstawić krótką historię tego utworu. Zapraszam serdecznie.
Od zakończenia Konfederacji Barskiej w 1772 roku aż do 1960 roku miliony obywateli polskich za ich przynależność do narodu polskiego represjonowano. Początkowo robiły to władze carskie, a następnie władze komunistycznej Rosji i ZSRR. Zsyłani na daleką Syberię, stepy Kazachstanu na wieczną zsyłkę, a także w wieku XX aresztowani, torturowani, skazywani byli na wieloletnie wyroki w sowieckich łagrach. Początkowo represje dotyczyły uczestników polskich zrywów narodowych, Konfederacji Barskiej, Powstania Listopadowego i Styczniowego, a także uczestników polskiej konspiracji przeciwko rosyjskiemu zaborcy, między innymi Józefa i Bronisława Piłsudskich.
W okresie II wojny światowej masowe represje sowieckie, mordowanie, zsyłki na Sybir i do Kazachstanu dotknęły także całe rodziny obywateli polskich, w szczególności tych zamieszkałych na Kresach Wschodnich II Rzeczypospolitej. Większość z nich zmarła w drodze lub na zesłaniu. Zaledwie części z nich udało się przetrwać i powrócić do powojennej Polski w latach 1945-46. Sowiecki okupant nie poprzestał na tym. Jego ofiarami zostali polscy żołnierze, oficerowie i funkcjonariusze państwowi, których zamordowano skrytobójczo w zbrodni zwanej katyńską. Ofiary mordów w jej ramach na obecnej Białorusi nadal czekają na przywołanie z imienia i nazwiska, odkrycie i poświęcenie ich grobów. Represje nie ustały po zakończeniu II wojny światowej. W latach 1944-1960 w sowieckich łagrach więzione były i umierały tysiące żołnierzy Armii Krajowej i innych formacji powojennej polskiej konspiracji. Oni, śladem polskich żołnierzy i działaczy niepodległościowych więzionych tam w latach 1939-41, starali się przetrwać głód, choroby, morderczą pracę ponad siły w ekstremalnych warunkach pogodowych. Lista tych, których dotknęły represje rosyjskie i sowieckie, jest bardzo długa. Części z nich nie dane było zamieszkać po wojnie na terenie Polski. Wielu z przymusu lub wyboru pozostało na dawnych Kresach lub po wcześniejszej ewakuacji z armią Andersa z ZSRR w 1942 roku na emigracji na Zachodzie. Wszyscy oni zasługują na powszechną pamięć. Niestety po roku 1956 aż do roku 1989 pamięć o obywatelach polskich represjonowanych przez reżim stalinowski była zakazana. Za jej upowszechnianie groziło więzienie, utrata pracy lub możliwości studiowania. Ofiary i ich rodziny były powielokroć karane za bycie Polakami i walkę o niepodległość ojczyzny. W odróżnieniu od ofiar okupacji niemieckiej zostali skazani na zapomnienie. Tym bardziej nie dziwi fakt, iż to tak liczne środowisko wyczekiwało z utęsknieniem swego rodzaju własnego hymnu, utworu muzycznego, który przybliżałby ich losy, reprezentował ich doświadczenie, oddawał tkwiące w nich emocje. Mimo upływu lat, utworzenia w roku 1928 Związku Sybiraków, reaktywowanego w 1988 roku, a także utworzenia w tymże roku Stowarzyszenia Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej, wydania szeregu wspomnień i utworów poetyckich, przez długi czas nie pojawiał się oczekiwany hymn.
Ostatecznie w latach 90. XX wieku dawny zesłaniec na Syberię, poeta i aktor Marian Jonkajtys stworzył utwór poetycki, który stał się hymnem Sybiraków i łagierników. Wraz z przejmującą muzyką autorstwa Czesława Majewskiego utwór przybliża losy obywateli polskich represjonowanych przez Rosjan od XVIII wieku, a także podkreśla silną, nieugiętą postawę dążenia naszych rodaków do wolnej Polski pomimo wszelkich przeciwności, także mimo wysiłków władz PRL. Ojciec Mariana Jonkajtysa został aresztowany na początku II wojny światowej przez NKWD i zaginął bez wieści. W 1939 roku w walkach z bolszewikami zginął także brat Mariana, Bronisław. On z mamą, bratem i czterema siostrami w drugiej masowej deportacji rodzin polskich 13 kwietnia 1940 roku został zesłany przez Sowietów z Augustowa do Kazachstanu. Dzięki nieugiętej postawie i zaradności mamy Marii wszystkim udało się przeżyć i powrócili z zesłania do powojennej Polski w 1946 roku. Tu późniejszy autor Marszu Sybiraków skończył studia aktorskie i filologię rosyjską. Pracował jako aktor i wykładowca PWST. W roku 1974 stworzył teatr muzyczny na warszawskim Targówku, znany obecnie jako Teatr Rampa, którego był dyrektorem naczelnym i artystycznym aż do odwołania w roku 1981. Po wprowadzeniu przez władze komunistyczne stanu wojennego za działalność opozycyjną. Jonkajtys zrezygnował wówczas z pracy aktorskiej i poświęcił się rzemiosłu artystycznemu, metaloplastyce. Po roku 1989 działał bardzo aktywnie na rzecz upowszechniania wiedzy o represjach sowieckich na narodzie polskim. Był autorem wielu utworów poetyckich na ten temat, spośród których najsłynniejszym stał się Marsz Sybiraków. Z jego inspiracji od roku 2001 do chwili obecnej w Białymstoku co roku odbywa się Marsz Żywej Pamięci Polskiego Sybiru. Marian Jonkajtys zmarł w Warszawie w 2004 roku i został pochowany na cmentarzu Powązki Wojskowe. Kompozytor Marszu Sybiraków Czesław Majewski jest znanym polskim kompozytorem, pianistą i aktorem. Wraz z Marianem Jonkajtysem stworzył łącznie 12 pieśni poświęconych Sybirakom. Marsz Sybiraków jest obecny na wszystkich uroczystościach Sybiraków i Łagierników w Polsce i poza jej granicami, a także w szkołach ich imienia. Nieustająco porusza słuchaczy, ucząc przy tym kolejne pokolenia pamięci o ofiarach represji sowieckich. Przywraca zbiorową pamięć Polaków, niezależnie gdzie znajdują się na świecie. Jest to szczególnie ważne, ponieważ wiele ofiar nadal spoczywa na terenie dawnego ZSRR w bezimiennych grobach. Pamiętajmy o nich także i my.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. A z nami jest Dominik Fijałkowski, laureat drugiego miejsca trzeciego Międzynarodowego Festiwalu Pieśni Pamięci Walczącym o Niepodległość, no i student czwartego roku wokalistyki Akademii Muzycznej w Gdańsku, dział musicalowy. Człowiek kochający muzykę, Dominik, mogę chyba tak o tobie powiedzieć, śpiewający od dziecka. Zgadza się?
Zdecydowanie, tak. Moja historia w zasadzie jest dość ciekawa, myślę, jeśli chodzi o mój początek z muzyką, bo wszystko zaczęło się od tego, że mój dziadek zaprosił mnie, żebym śpiewał razem z nim w zespole ludowym. Tak to się zaczęło, więc śpiewałem w zespole ludowym z Pałcka.
Jako dziecko. A ile miałeś lat?
Jako dziecko, jako 8-9-latek zacząłem.
Poważnie?
Tak, potem dostałem się do programu telewizyjnego Bitwa na głosy, który dość mocno wpłynął na to, że poszedłem tą drogą, bo musiałem wybrać między...
Wtedy chyba miałeś 12 lat, tak?
Tak, miałem 12 lat.
I to ukształtowało cię, że wtedy zdecydowałeś się, że chcesz...
To tak, wtedy podjąłem decyzję, dokładnie,
Bo poniekąd zajmujesz się zawodowo śpiewem.
Tak, teraz tak. Podjąłem wtedy decyzję, że nie pójdę jednak drogą sportową, tylko muzyczną. Poszedłem do szkoły muzycznej, a ostatecznie znalazłem się teraz w Akademii Muzycznej w Gdańsku na specjalności musical, więc cały czas, przez całe życie ta muzyka znajduje się w moim życiu.
Towarzyszy ci. Wiesz co, no my zaprosiliśmy cię do naszego programu Historia Śpiewana. Nieprzypadkowo, no bo pojawiłeś się na festiwalu i to muszę powiedzieć, że z takim dużym przytupem, chociaż dwa razy byłeś, bo pierwszy na drugiej edycji, wtedy nie udało ci się zająć wysokiego miejsca, natomiast już na trzecim, drugie miejsce. Jakie odczucia były twoje i jak się czułeś na tej gali finałowej?
Znaczy przede wszystkim to, że znalazłem się drugi raz na tej gali, myślę, że to już był i tak wielki sukces, ale czułem się też dużo bardziej komfortowo, bo znałem już wszystkich organizatorów z poprzedniego roku, więc to było dużo łatwiejsze już wtedy.
Wyróżnienie duże, tak, tak.
I <laughs> no, bardzo się cieszę, że się udało, bo nie ukrywam, nie było łatwo, a utwór, który śpiewałem, mnie osobiście bardzo poruszał i myślę, że to też mocno wpłynęło na odbiór publiczności czy jury na to, że udało mi się zająć tak wysokie miejsce.
Nie było łatwo. Bo tego śpiewałeś w musicalu, w którym wystąpiłeś, tak? Jakiś musical patriotyczny to jest, tak?
Tak, tak. Wystawialiśmy musical o tematyce II wojny światowej i śpiewałem tam właśnie utwór Nim wstanie świt.
A to musical Przebudzenie, tak?
Musical Przebudzenie, dokładnie.
Duże przedsięwzięcie, ale piękne, bo miałem okazję zobaczyć i aż serce rośnie, wiesz, muszę powiedzieć, że
Tak, no myślę, że trzeba doceniać takie przedsięwzięcia, podobnie jak konkurs, festiwal, dokładnie.
festiwal. Wiesz, to są dobre rzeczy, bo promują muzykę patriotyczną, ale właśnie, bo takim historia śpiewana, to jest ten nasz cykl.
Dokładnie.
Powiedz mi, można uczyć się historii przez śpiew? Jak uważasz?
No zdecydowanie.
Sam fakt, że artyści sięgają po teksty kultury, po wiersze i przerabiają te teksty na muzykę, dopisują do niej muzykę i tworzą piękne utwory, piękne piosenki, które pokrzepiają serca, można powiedzieć, prawda?
Niosą też pewnego rodzaju wartości, bo zaśpiewasz dzisiaj Marsz Sybiraków. Rozmawialiśmy już wcześniej też na ten temat, to ważna piosenka, szczególnie dla środowiska Sybiraków i łagierników, a organizatorem całego cyklu jest Stowarzyszenie Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej i dobrze wiesz, że śpiewając, śpiewałeś hymn łagierników i Sybiraków. Jak się czułeś właśnie w tym momencie, kiedy miałeś zmierzyć się z tą piosenką? Bo
Muszę przyznać, że wyzwanie ogromne. Zostałem postawiony przed bardzo trudnym zadaniem. Mam nadzieję, że podołam, ale przede wszystkim zagłębiłem się w tę historię dużo bardziej, bo wiadomo, w szkole, w liceum, w gimnazjum uczyliśmy się o tej historii, o tym, co się działo na Syberii i były to wstrząsające, tak.
no to wiele, wiele istnień, które niestety, bo śpiewasz w hymnie i w tej pieśni bezimiennych krzyży, to wiele istnień, które zostały tam na tych ziemiach. My dzisiaj jak gdyby wspominamy też w tej pieśni. Ty to uczynisz, bo wiem, że już wykonywałeś nieraz tę pieśń, ale dzisiaj chciałbym, Dominiku, żebyś zaśpiewał ją dla nas z myślą właśnie o Sybirakach, o łagiernikach. Także Marsz Sybiraków, drodzy Państwo, w wykonaniu Dominika Fijałkowskiego. Dominik, życzę Ci powodzenia i dziękuję Ci za tą krótką rozmowę. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo. Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy znów do niepodległej szli, szli z uporem ponad 200 lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak. I w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski trakt. Z insurekcji kościuszkowskiej, z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch i nam w marszu do Polski przewodził.
A myśmy szli i szli dziesiątkowani przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, szkół, urzędów i kamienic i chat, myśmy znów do Niepodległej szli, jak z zaboru sprzed 20 lat. Bo od września, od 17 dłuższą drogą znów szedł każdy z nas. Przez lód spod bieguna północnego, przez Łubiankę, przez Katyński las. Na nieludzkiej ziemi znowu polski trakt wyznaczyły bezimienne krzyże. Nie zatrzymał nas czerwony kat, bo przed nami Polska coraz bliżej. I myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg. I myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg.
Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że podobało Wam się wykonanie Marszu Sybiraków Dominika Fijałkowskiego. Drodzy Państwo, to już koniec tego odcinka, a ja pragnę Was zaprosić na kolejną odsłonę Historii Śpiewanej. Bądźcie z nami, obserwujcie nas na portalach internetowych. Przypominam, Stowarzyszenie Łagierników Żołnierzy Armii Krajowej. No i drodzy Państwo, śpiewajcie, poznawajcie historię przez śpiew, bądźcie z nami. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.